Ciekawym w jeżdżeniu autobusem piętrowym czy innym turystykiem jest to, że z tyłu jest na przykład podwójna oś z tak zwanym kołem wleczonym. I mamy tu do czynienia wtedy z tym, że ta druga z tych tylnych osi skręca. I trzeba troszkę się nagłówkować, jak tym autobusem manewrować, ponieważ on bardziej zachodzi na zakrętach i łatwiej uderzyć w przeszkodę jest tylnym zwisem autobusu. Niestety raz udało mi się tak uderzyć zaparkowany samochód. Na szczęście firma pokryła wtedy tą szkodę, a ja od razu po tym zdarzeniu udałem się do ubezpieczyciela i ubezpieczyłem się na takie ewentualne szkody. W każdym razie ta skrętna oś tylna, jeżeli umiemy z niej skorzystać, powiedzmy tak, mam jakąś wprawę w jeżdżeniu takim autobusem, no to działa tylko i wyłącznie na naszą korzyść, ponieważ jesteśmy w stanie wtedy się wmanewrować naprawdę w ciasne uliczki. Ale trzeba pamiętać o tym, aby nie podjeżdżać zbyt blisko samochodów z właśnie przeciwnej strony. Jak skręcamy w lewo, to nie możemy za blisko stanąć tych aut z prawej, nie na żyletki. Nie tak bardzo, jak możemy sobie na to pozwolić w autobusie przegubowym nawet. Ale właśnie jeżeli umiemy, jakby jesteśmy świadomi tych możliwości tego autokaru, to naprawdę widziałem kierowców, którzy wjeżdżali nimi w takie miejsca, na które ja bym się w życiu nie podjął nawet próby. Po prostu od razu bym się poddał. Nie? A oni nie dość, że się podjęli próby, to jeszcze to zrobili i to na luziku z pełnym takim spokojem, bez przeszkód wyjechali, zrobili co mieli i koniec. Po mistrzowsku, więc podziwiam. Tutaj nagrywam taki sobie monolog z wami, ponieważ nie mam pasażerów akurat, więc mam przejazd na pusto, praktycznie godzinny. Nie będzie to nagranie aż tyle trwało. Nie wiem, co miałbym przez tyle czasu wam opowiadać.
A tak autobusem piętrowym, turystykiem jeździ się dość normalnie. No, on ma wysokość 4 metrów, czyli jak tir. Więc nie jest to pojazd jakoś bardzo niewymiarowo wysoki. Na przykład zwykły turystyk, jakim jeździmy tutaj w firmie, ma wysokość 3,8. Więc to różnicy dużej nie ma, to jest tylko 20 cm, prawda? No ale trzeba pamiętać właśnie, żeby patrzeć na wysokość tych wiaduktów. To jest jedno, a druga rzecz, no ja akurat tu jadę po stałej trasie, więc wiem, że nie ma za niskich wiaduktów. Ale gorzej jest wtedy, jeżeli ktoś jedzie gdzieś w trasę turystyczną i to jeszcze pierwszy raz, no to na pewno stres jest większy. A tutaj no szanse są nikłe, żeby z dnia na dzień, czy nawet z miesiąca na miesiąc powstał nowy most, który jest za niski. Nie? A poza tym, jeżeli się jeździ dużymi drogami, no autostradami, no to w ogóle nie ma możliwości, żeby ten most był za niski. Tylko dopiero jak się gdzieś skręca w jakieś poboczne uliczki, to wtedy tak, może się coś takiego zdarzyć. Nie? Ale no respekt jest, kiedy myślę, że tam u góry są osoby, które po prostu w kontakcie z jakąś taką przeszkodą, no po prostu by zginęły na miejscu, to naprawdę ta wyobraźnia działa i ten stresik jest większy. Ale tak jak wspominałem, najczęściej mam taki większy stres, jak robię pierwszą rundę, a przy drugiej już jadę normalnie jak normalnym autokarem, normalnym autobusem. Więc można się i do tego przyzwyczaić. Ten egzemplarz akurat nie jest najświeższy, to jest taki troszkę starszy egzemplarz, nawet nie wiem dokładnie, który rocznik, ale widzę po wyposażeniu na przykład, że kamera jest umiejscowiona tutaj na środku. Myślę, że trochę mało korzystnie tam się na nią patrzy, zwłaszcza kiedy świeci mocne słońce, to nic nie widać. W innych autobusach jest ona umiejscowiona w bardziej przystępnym miejscu. No i jest wyższej jakości obraz. Nie? A tak to ja już kiedyś wspominałem o tym, że jestem dużym ignorantem, jeśli chodzi o na przykład prowadzenie pojazdu. Ja pojadę wszystkim, jeździłem wieloma sprzętami i powiem, że jeśli wszystko jest sprawne, to ja tym pojadę. Nie? Więc jeśli chodzi o turystyki, to w gminie, kiedy byłem kierowcą autobusu, jeździłem najstarszym turystykiem, to było Volvo z 1990 roku z manualną skrzynią biegów. Później były nowsze pojazdy, na przykład ze skrzynią z przebitką manualną oczywiście, to też nimi jeździłem bez przeszkód. Tutaj jeżdżę najnowszymi autokarami z automatem. Jeśli wszystko działa, to naprawdę mogę jechać, co mi dadzą. Trochę żałuję, że pracując w MPK nie zainteresowałem się tymi starszymi pojazdami, gdzie była szansa poprowadzić Ogórka właśnie Ikarusa, a mnie wtedy to nie pasjonowało, aż się dziwiłem tym kolegom, że lubią tymi gratami <laughs> w cudzysłowie jeździć. A dzisiaj trochę żałuję, nie? Bo już mam tego doświadczenia dużo, ale tych starych egzemplarzy doświadczenia mi brakuje, a już nie pracuję w MPK, więc też już do tych pojazdów takiego dostępu nie mam i nie wiem, czy kiedykolwiek mi się jeszcze zdarzy.
A tak to mógłbym powiedzieć kiedyś swoim dzieciom, wnukom, jakim to sprzętem dziadek jeździł, nie? A tak to niestety, no, aż takich starych rzeczy nie wymienię. O, kamera się przechyliła.